Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Żaden znak nie będzie dany. Współcześni mówią, że jak czegoś nie ma w internecie, to nie istnieje. Jeśli nie widać czegoś, to tego nie ma. Bardzo łatwo jednak idąc po tej linii dojść do przekonania i stwierdzenia, że także Boga nie ma, bo go nie widać. Tymczasem wielu rzeczy będących podstawą życia człowieka nie widać, a jednak są. Powietrze, miłość, dobro. Czy można je dotknąć lub zważyć? Nie, a jednak są. Tak jest i z Bogiem. Nie widzę Go, nie muszę szukać znaku. Jedyne, co powinienem czynić, to chcieć pomnażać swoją wiarę. Łatwo wierzyć w coś, co widzę, a jednak Jezus powiedział: błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Czy wierzysz w Boga, którego nie widzisz?